Nie, chyba dzisiaj jest krótszy streamek, bo mam rozpoczęcie roku jutro. Żebym kurwa wstał. Serio, wracam do szkoły. Witam serdecznie. Ostatni dzień wakacji, fajnie, że możemy go wspólnie spędzić. Najterek, dziękuję bardzo. Kto jutro do budy? Pisze C-Worda.
Czowych wiadomościach. Tazy liściuje, a Franio gazuje typa na ulicy. Konopski wypuszcza film i oczernia streamerów. Wyjaśnia go Nervarien Ziajson w dreadach, nieuczesana zbanowana. Wyznaje, że Kik jest lepszy? Jacuzzi Mema, PoE 2, zapowiedzi projektów i tak dalej. Trzy koła lajków i są rozdziały. Podbij ta materiał, a my zaczynamy. Szybkie newsy. Zaczynamy od grubego gówienka. Legenda XAYO został zbanowany przez streamerkę Pamelkę. Powodem był El Riz.
Ej, dobra, muszę cię
Trzymaliśmy się za ręce i patrzyliśmy w gwiazdy. Jakby ja byłem z Pamelką w związku, ludzie.
tutaj
On zawsze tak pisze, kur... dziwnie.
wywalić, bo kurde mega bezbekiem jesteś, serio, serio. Ciężko się czyta to.
Ajajaj, bez ryzyka nie ma szampana czy coś w tym stylu. Legenda wróci silniejszy.
Dzięki za resuby.
Na streamie Claudio Corleone doszło do nietypowej niespodzianki. Przyjaciel Cypriana Banińskiego zorganizował mu spotkanie z idolką, Natalią Wayne. Mikrostreamer nie dowierzał.
Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs> Witam
Ja dole, co za eventy. Witam cię, Mor, kurwa, bracie, mój przyjacielu Bartek Kończyk, to jest mój bliski przyjaciel. Przywitajcie go tutaj. Żaden ETC, to jest Bartek Kończyk, pseudonim Mork.
serdecznie.
O, cześć, cześć Natalii. On się zestresował.
No chodź, ty tam nie uciekaj.
Nie uciekaj tam, bo już się zagotował.
Ja się zestresowałem. Ja.
Nie ma co, na spokojnie. Co tam, jak tam?
To jest wszystko dobrze, jestem twoim fanem.
No słyszałam
<laughs> Jestem twoim fanem.
właśnie, słuchaj, słyszałam, fajnie.
<laughs> Kurwa, ludzie.
Zielona karteczka dla Claudio za dbanie o kumpli.
Bo jestem twoim fanem.
W redakcji przez jakiś czas nie będzie Alieka Kardasiowa. Wraz z Renatką lecą do gorącej Chorwacji.
Siema, my już spakowani do Chorwacji, walizki, lecimy.
Ale boli, boli, boli random brusik ludzi. Ja mówiłem wam już tydzień temu, nie?
No i co? Czas na wakacje tygodniowe, nie będzie mnie troszeczkę.
I dole marzenie to jest dla mnie, nie? Dlatego ja bym chciał, tak jak on, móc sobie na przykład tygodniowe wakacje zrobić jeszcze w Chorwacji.
Będzie jeden streamek w Chorwacji za parę dni. No i co? Mam nadzieję, że wypoczniemy trochę od internetu, od wszystkiego i będziemy się dobrze bawić. A wam życzę miłego początku nowego roku. No i chillku też
Nie, ja jak coś nie troluję, nie? Ja szczerze go kurwa podziwiam, naprawdę. Podziwiam go i wy tego nie kumacie, nie? Na przykład ja nie potrafię nagrać storki, wziąć tak i gadać, nie? Zawsze jak gadam, to z takim przekąsem, a tutaj kurwa widać ten profesjonalizm.
wam życzę wszystkim. Trzymajcie się.
Również życzymy szczęśliwego nowego roku, ale nie tylko Brusik jest na urlopie. Wyjechany na streamy przez trasę koncertową ma Gini i Bandura. Xen trenuje do jakiegoś turnieju w TFT i też nie streamuje.
Proste.
Moment, gdy Rudeckiego nie ma, wykorzystuje suchar i nabija się z tego, jak
Ostatnio mówię, że jest upośledzony? No jest, no i co? To nie można szanować, darzyć kogoś szacunkiem, bo jest upośledzony? Masakra, człowiek ogarnij się, bo jak się okaże, że jest piekło i niebo, to nie przewiduje dla ciebie za dobrze.
błagał kiedyś Xayoo o promo.
Xayoo, wybij mnie, streamuję, mam Master Tiera sezonu drugiego, please, lajkujcie. Aktualnie top 100 Europy zdobyłem, najlepsze z Riven, zapraszam, pokażę, jak grać Xayoo PogChamp. Właśnie tym kopem na streamie teraz biję Master Tiera, Red Buff na Ninja Sunfire. Wypromuj mnie, ja Challenger w TFT mogę ci nauczyć za free, przystojny jestem, kocur, straszny, pozdro.
Fani Bungie też nie są do końca pozostawieni samym sobie, bo Mergano daje im content z VR-a.
Pozdro. Dobra, ostatnie dwa kawałki. Tu, wejdzie, wejdzie. Dopnij go, dopnij go. Cyk. Jezu, co za pracowity streamer.
I tutaj.
I trzeba się nauczyć to nosić, bo potem jak będziemy... Hops, No kurwa! No przecież mnie poje! Szacun się należy.
Do T-Worda wraca karma.
Szacunek się należy dla tego streamera.
Okazało się, że poprzedni odcinek redakcji idzie do lamusa.
Nie znam go, ale szacunek.
Mamut wybaczył granie z Topsonem Lukiemu i nadal są przyjaciółmi, a to T-Word stracił kumpla, jakim jest Dawid Jasper.
O tu taki spam, kurwa. Jesteś kurwą fałszywą, grasz w Lola z Mamonem, widziałem to na swoim kanale YouTube.
Robert Burneika?
A sam na niego powiedziałeś, że to jebana kurwa internetowa i frajer i masz na niego wyjebane i nie będziesz z nim grał w żadne gry. A na filmiku YouTube, na twoim kanale YouTube grasz w nim w grę z Mamonem i z tym kolegą, a sam powiedziałeś, że nie będziesz z nim grał. Jesteś kurwa fałszywy jak skurwysyn na 9000%. Nie będę się do ciebie odzywał, bo
Przyjaźń i dobro zawsze wygrywa ze złem. Next coś tam w Cupheadzie bossy ukryte czyści. Karierę na Kicku kończy McKyler, bo skradziono mu fragmenty kodu.
Jak to?
Ma być oficjalny koniec streamów profesora.
Siema. No już nie będę streamował.
O. <laughs> Ja przysięgam wam, nagrywam taką samą storkę za jakiś czas.
Pojebali. Siema.
Siema. <laughs>
No już nie będę streamował.
Wydaje mi się, że mogli mu to kazać mówić, tak jak Mork pisze, no.
Pojebali mnie z backendu. Już wiem, jak to robili, to nie AI wpierdalała się na komputer. To błąd, to nie AI się wpierdalała na komputer. Te wszystkie anomalia, Mikrosyfek to robił. Mikrosyfek razem ze swoimi k***a kolegami z Chin. Jaki k***a złapałem. Zacząłem k***a szperać w API tego. Przepierdoliłem calusieńkie kurwa. To, co ja tam znalazłem, to przekracza ludzkie pojęcie.
Nie martwcie się jednak, to już z 30
Mikrosyfek z Natalii Wayne, okej. I z tym jego ziomalem, co miał zieloną kartkę. Kurwa, no szkoda, szkoda, bo ja akurat, tak jak już wam wspominałem, najlepsza drzemka popołudniowa po jedzonku dla mnie to było odpalenie sobie na przykład Cyberpsychozy albo Gambita Florydy ogólnie właśnie z Makailerem. I takie kurwa mi się gówno śniło w 20 minut drzemki, żebym kurwa wstawałem pełen sił.
razem w karierze koniec jego kariery, więc może jeszcze będą jakieś wykłady online. Mokry Suchar zapowiada oficjalnie już olimpiadę z Diablesem, o której kiedyś już wspominaliśmy. Teraz jest oficjalne info.
3 tygodnie wspólnie z Diablesem mamy zorganizowaną olimpiadę sportową streamerów. 20 uczestników, 20 streamerów podzielonych na 5 czteroosobowych drużyn.
Super.
Będzie kurwa biegało, skakało. Będzie to oczywiście paraolimpiada, ale tak. Czy będzie Xayoo? Chyba nie. Mamy już troszkę pewnych członków. Można w sumie ich powiedzieć. Tutaj wam powiem tak. Diables
Japczan, Slayprox, Nieuczesana, Random, Diable, Suchar, Kasik, Mati, Saju, Nathan, Sroka, Zwierzak, Mandzio, Mender, Zawizo.
podzielił
No będziemy oczywiście kibicować Nieuczesanej i Kasix.
ludzi na 4 tiery. Jest tier wagowy, w którym jest Japczan, także będzie olimpiada sportowa i wiadomo, będą tam rzeczy poważne, niepoważne, będzie coś typu sprint na 100 metrów, będzie coś typu sztafeta, ale na przykład zamiast rzutu oszczepem planujemy zrobić, nie wiem, rzut lalką.
Ale to nie jedyne, co nadchodzi, bo jeszcze oficjalnie zapowiedziany nie jest, ale no chodzą ploty, że będzie gruby turniej z pulą nagród 200 tysięcy złotych, a organizatorem ma być Gini. Chodzi o Formułę 1. Tutaj wuja już wybiera sprzęt.
Dobra, to taki potrzebujemy.
<laughs>
Mhm, taki potrzebujemy.
Tutaj SMS-ki czyta Robert Cukrzyca.
Ej, widzowie, dostałem oficjalne info o turnieju. Chcecie się dowiedzieć? Dostałem SMS-a. Nie wiem, czy mogę likować.
On niech mówi, bo ja to w sumie chuja wiem. Czytaj, czytaj.
14 września o godzinie 15 <clears throat> Grand
Jak o 15? Ludzie, kurwa, ty, poczekaj. Co jest 14 września? Niedziela. Ja pierdolę, od 15 do roboty zagonią, to streamka nie będzie potem już od 19:30.
Prix streamerów plus
Jeszcze jak kurwa zjebie pierwsze okrążenie, to chuj.
ogłoszenie ligi z pulą nagród
Miałem brać udział, ale skończył mi się darmowy trial w F1. No, ja ci pamiętasz, Morg, że ja ci chciałem kupić F1 i kierownicę, ale Gino zabronił. Powiedział, że on nie będzie ryzykował, że ty wygrasz jakiekolwiek pieniądze i wrócisz do normalnego życia.
wynoszącą od
On powiedział, że nie chce, żebyś wyszedł na prostą czy jakoś tak. Także no niestety Morg nie zagra.
150 do 200 tysięcy złotych. Więcej szczegółów wkrótce. Zaczynamy od zapoznawczego Grand Prix, ustalenia po kto jest chętny.
Więc we wrześniu będzie na sportowo, bo formuła to też sport.
Dokładnie.
Wychodzą nowe karty kolekcjonerskie do Lola i Sylwan z Diablesem dropnęli pierwszą legendarną karciochę w Polsce, bo dostali jakiś tam chiński buster.
Ej, Darius jest...
Dzięki za suba.
O!
O kurwa! To jest karta! Ile ona kosztuje? Co to jest za numerek?
Nie mogę na te kurwa lootboxy patrzeć, przepraszam was.
310 to jest... To 820 dolarów! Let's go!
Zaiskrzyło na Mazurach i Paweł Szabla randkuje na swoich transmisjach z Rudą.
Ale...
Nie, kurczak do wyjebania, szczerze.
<laughs> Ty jesteś do wyjebania.
Ale tu?
Czyżby milioner z poddasza w końcu znalazł swoją drugą połówkę? Nie wiadomo, ale widzowie znowu mają shipa dla Pabla. Głośno też w necie było o mega Kongo akcji na streamie Frania. Ogólnie chłopaki byli na Browargedonie, czyli taki Runmageddon, co walisz browary na nim.
Luz, luz. Szocik wjechał, szocik.
Browargedon, fajne.
Podoba się.
Tuszol by mógł startować.
Dawaj, spierdalaj się. O, zobacz Tazego. Nie no, jest
I potem wieczorem weszli do Żabki. Jakiś patus się do nich najebany spruł i mówi, żeby zaczekali na zewnątrz i Tazy zaprezentował mu listwę.
Tazy do Frania mówi, żeby kamperem z Polski do SA pojechać. Kurwa, fajny pomysł.
A Franek poprawił gazem, zanim doszło do bitki.
Do kogo? Do kogo? Do kogo? Do kogo, kurwa? Do kogo mówiłem? Do was? Do was mówiłem. Do was.
I w sumie tyle. Najzwyklejsza pacyfikacja, klasyczna napinka i interakcja na ulicy ludzi, co wychodzą wieczorami na miasto. A w necie wielkie poruszenie. Nikomu nic się nie stało. Jakaś tam lekcja życiowa wyciągnięta, nie ma co roztrząsać.
No, jak zobaczyłem ten zasięg twitterowy, to mi się przypomniało, jak wczoraj o 2:00 w nocy zepsułem bandurze wyjazd, tylko napisałem na grupie tak: ty Bandy, ja ty się szczepiłeś?
Info
On mówi no. <laughs> I mu wkleiłem z Twittera, bo teraz w Niemczech i w Stanach jest afera o szczepionki, wkleiłem mu taki artykuł, jest napisane w nim tak, już wam czytam. <laughs> I ten artykuł ma, tam ta anglojęzyczna wersja ma w chuj, ale ta polska ma też 200 koła. 27 ekspertów medycznych stwierdziło, że 100% zaszczepionych umrze do 2028 roku z powodu technologii mRNA w szczepionce. I był kurwa, tak, to była najzabawniejsza godzina przed moim zaśnięciem ostatniego kurwa półrocza, nie?
Kowo Twitchowe, nieuczesana zbanowana.
Naprawdę. <laughs> Wyjazd zjebany.
Odkryto nową rzecz, za którą Twitch banuje. Jest to wspólny czat. Nieuczeska multistreamowała i jak się okazało, jest banicja za to, że pokazywało na ekranie wiadomości z Kika. Co śmieszniejsze, Kik ma też swoje zasady co do multistreamingu, ale nie daje bana od razu z bomby.
Już zaznaczam właśnie, bo dostałam maila. <laughs> Henryk. Właśnie, o widzicie, na przykład Kik wysłał mi właśnie maila, że hej, nieuczesana, widzimy, że multistreamingujesz na platformach obu, to czy mogłabyś włączyć...
Mógłbyś zobaczyć swoje DC na TikToku na grupie? No mi właśnie wyskakują takie TikToki, że trzeba zatrzymać i są gołe cyce. Nie wiem, o co chodzi, bo ja tego nie oglądam tego. A to każdemu takie na TikToku wyskakują.
Tutaj jest multistreamuj, zarabiając po prostu problemskiego, wiesz. Ja za każdym razem zapominam, za każdym razem dostaję maila, jak i na czacie napiszę Kik support i mówi...
Kick support.
Ja pierdolę, tu takie rzeczy się dzieją.
Hej, nieuczeska,
Nie, no my to mamy wolną Amerykankę, jak czasami słyszę od kogo, jakiej treści dostają inni twórcy maile od Kika i czego nie wolno, <laughs> po czym ja zrobię to samo i się nic nie dzieje. To jest po prostu jak na Twitchu. Na Twitchu nigdy nie było bana, na Kiku też nie przewiduję.
czy mogłabyś sprawdzić sekundkę, zerknąć na tego? Że bardzo miło chcemy zapytać, czy możesz wziąć leciutką chwileczkę i zobaczyć swój mail. Dzięki, dzięki na tego z góry. Okej, nie? Bardzo miło w ogóle.
Ogólnie Karolina ma już unbana i pewnie nikt nie daje jebania o tego newsa, bo Twitch już mocno zdycha, aż się serce kraja. Z dużych twórców ostatnią ostoją Twitcha jest Slayprox, Multi i Gucio. Ale szczerze na Kiku też nie jest kolorowo. Jest taki problem z botami, że to się nie mieści w pale. Nie wiadomo, który streamer ma ile widzów, u którego dymy, u którego nudy. Też trudno ocenić. Teraz już się nikt z botami nie pierdoli albo widzowie trolują, a może ktoś se sam podkupuje. Ale no teraz streamerzy
Ja na przykład nie mam tego problemu, bo ja mam tyle widzów, co miałem na Twitchu, jak robiłem coś więcej niż lokowanie skinsa i godzinnego streama. Więc mi to tam nie robi. Oprócz tego, że ludzie botują nie wyświetlenia mi, tylko botują po prostu emotki, żeby mieć punkty, to tak jak już powiedziałem, mi to lota, bo to więc z KCI Pure Sosianko wpada za aktywność na czacie.
już mają cyferki po 40 koła widzów. I
Ale Luki właśnie widziałem, że 40 koła. Fajnie, że przejął widownię legendy.
nijak to można zweryfikować poza tak zwaną czutką. I tutaj Twitch jest lepszy. Jakiś czas temu Twitch zaczął ucinać boty. Newsa
A, właśnie! Angry Emoji teraz trzeba przyspamić, bo jest podobno do wygrania. Grube, grube sianko. Żeby Johnemu kompa przyjebało bardziej, żeby tego sklepu nie można było pokazać. Napiszę do niego. Daj 10 minut, oglądnij sobie coś. Ok, no i git.
o tym nawet nagrał Konop, tylko że dał taki przykład z dupy, że ho ho.
Akurat skończymy i sklep.
Powiedział, że Nervarien napierdala na botach. I tu Konopa nieomylnego obronimy, bo faktycznie Ziajson napierdalał na botach.
Ej, ej, kur... Spokój się, ty! Co on robi? Patrz! Co jest tym synem?
Wracając do oskarżenia o viewboty, po prostu dredziarz, jako osoba, co praktycznie na wyłączność ma polski esport w LoLu. Ma tysiące widzów, gdy grane są popularne turnieje, a zwłaszcza gdy grają drużyny streamerów. O 8 z rańca czasem Dread włączy kurewsko nudny chiński turniej i ogląda to 200 fanatyków ligi. Dla Konopa to są boty i niestety reinkarnacja Jezusa ostro pomówiła Ziajsona. Generalnie to każdy ma skrzynki,
A jak miałem jeszcze za mało, za mało kurwa wydajny komputer, to trzeba było RIP wersję pobrać. I miałem GTA San Andreas bez radia. Bez radia, bez czegoś tam jeszcze, ale dało się grać, dało się grać.
a twarz Kasi
I nie ważyło kurwa chuj wie ile giga. Ważyło kurwa z 700 mega.
to zawsze na miniaturkach u szeryfów i kojarzona ze skamem jest XD. Redakcja zaleca już Kasieńce brać lootboxy jak leci i lecieć na Maltę, żeby się odjebali. Tak to proszę państwa na Twitchu i Kiku sami ludolodzy. Wszyscy grają w nowy sezon PoE.
Tak, będę pierwszy, bo mam kurwa internecik na moim komputerku.
Wiadomo, największym ekspertem i znawcą, u którego siedzi najbardziej ogarnięta publika, jest ludolog Kiszak.
Patrzcie, jakie mi Amanda jedzenie zrobiła.
Specjalnie dla ciebie włączam streama, bo wielki panicz jest głodny.
Patrzcie, jakie mi zrobiła.
Bo wielki pan kurwa musi coś zjeść. Jebany kurwa panicz się znalazł.
Ja nie wiem, który to Kiszak tak dokładnie.
Odbył się nawet evencik, na którym było pełno streamerów. Kamil z Płocka,
Kurwa, to taki evencik, a ja mu wczoraj mówiłem właśnie, że Remka nie ma, bo jest evencik. Kurwa, to ja bym wiedział, <laughs> taki evencik jest. To rozumiem wszystko.
którym było pełno streamerów.
Kurwa, ja kocham tego gościa, nie?
Kamil z Płocka był jedną z największych gwiazd wyjazdu. Choć chyba nie wydawał się szczęśliwy, gdy okazało się, że trzeba zaprosić widzów.
Zaraz zaczynamy community evencik z Kamilkiem, POE, Marszałkowska 64, Chaos.
To mi wysyłali, ale ja nie kojarzę dokładnie, który to jest, no.
Kamil, powiedz, czy zapraszasz widzów, żeby przyszli?
Zapraszam serdecznie, wpadajcie, pograjcie z nami w gierkę. Super, Path of Exile dwójeczka.
No i po foteczkę zaproś, po foteczkę.
<laughs> Nie, dla mnie już, kurwa, jak widzę, jak mamon stoi i znaczy, kurwa, no nie chodzi o to, że jeździ na wózku, że się nie pomyśleli, tylko jest w innej pozycji niż na przykład tam, kurwa, przy tym kompie, na tej, kurwa, jego kamerce w podzialce 4x3, to dla mnie to jest AI już, nie?
Zapraszam serdecznie.
Że jakby już wszystko, co widziałem z Mamonem poza jego streamem, to było AI i teraz, kurwa, to jest ten. Tak jak mówię o nagraniu, bo jak oczywiście widziałem na Złotych Antosiach Mamona, mówię, kurwa, elegancki gość. Fajnie było ubrany wtedy.
Co prawda Kamiś nie musiał niczego się bać na evencie, bo był z braciakiem.
Dzisiaj na siłce, bo widzę, że znalazłeś kogoś, kto właśnie ćwiczył. Witamy serdecznie. Tutaj mamy kogo?
Witam, witam. Braciak Mamona z tej strony.
Braciak Mamona, witamy bardzo serdecznie. Siemanko, jakie doświadczenie w PoE 2?
Żadne. Właśnie się uczę. Próbuję ogarnąć, o co chodzi w ogóle w tej grze.
Braterska synergia będzie na pewno działać. Myślę, że od Kamila dostaniesz sporo wskazówek. Powiedz mi, kim ty grasz?
Rangerem.
No i tutaj jak redaktor latał po streamach, to wiele osób dawało feedback, że mamucikowi z 1000 razy korzystniej było na tamtej kamerce. Może to czas, by wymienić sprzęt lub zmienić kąt czy tam ustawienie.
Och.
Dużo streamerów, pogodny evencik, ale zaskoczeniem okazał się Kamil Demons Amrach, który, proszę Państwa, niedawno miał przeszczep włosów, linia włosów i grzywa bujne, a gniazdo na łbie no jak mnich jezuita sprzed 1000 lat.
Dobra, to w takim razie to pytanie do Jakuba, a do ciebie jakieś inne. Najnowsza klasa w PoE 2.
No przeszczep ewidentnie się nie przyjął. Kolejne jajca. W poprzednim odcinku redakcji wylaliśmy kubeł zimnej wody typkowi, co dał nam 1500 zł donata i wręcz wymagałby dobrze coś tam o nim mówić na filmie. Wyjaśniliśmy widzowi, że tak świat nie działa i nie chcemy takich donate'ów. Z początku nie jarzyliśmy bryły, o co w ogóle facetowi chodziło. I to jest niezły hit. Chodzi o to, że mała streamerka Nimuena dostała w tydzień od niego prawie 60 tysięcy złotych. Ktoś to wstawił na Twittera i wszyscy tam cisnęli donatora od spermiarzy i innych oszczerstw. Okazało się, że po prostu uraziło się jego ego, bo u Gucia pisał, że się z niego śmieją, to teraz donatuje chłopów. Chodził i wysyłał grube donaty, by pokazać, że nie jest białorycerzem. Na offstreamie suchar od niego dostał z 1000 złotych.
Że te chłopy jej tyle wysyłają kasy. Wczoraj Guciowi dał 1000 złotych i napisał, że śmieją się z niego, że tylko kobitki donatuje. No ale, no bo tak, no bo on, no bo kurwa, to jest oczywiste, że on donatuje tylko kobitki, bo z kobitkami chce mieć tą relację, kurwa, dziwną, w której człowieku ma dostać atencję od kobiety.
Chłopie, nikt nie wie, kim jesteś, ogarnij
Nie, ja słyszałem kiedyś o takiej streamerce, co się wyjebała z top donatorem.
się, tylko się pogrążasz.
Więc kurwa, życzę temu ziomkowi kurwa powodzenia.
Mówiliśmy, że pieniądze to nie wszystko i zwłaszcza szacunu się nimi nie kupi. Teraz to w oczach ludzi zamiast wyglądać na koksa, wyglądasz na osobę zaburzoną. Znowu nam dałeś grubego donata, to chociaż damy ci lekcję na przyszłość. Masz nieskończoność siopy. Chciałeś wesprzeć streamerkę, twój wybór. Każdy ma najebane wełbie.
Nie, właśnie inna niż, nie ta co piszecie.
Rób co chcesz. Ale co cię obchodzi, czy ktoś cię wyzywa
Więc to jeżeli piszecie Kasprzyk Sadi Ukrainka, to jeżeli on też tak zrobiła, a coś mi świta, że no to kurwa to już dwie streamerki znam.
za to na Twitterze? No wysyłasz dono, żeby dobrze o tobie mówić i jakieś propagandy
No to kurwa chłop ma łeb na karku, kurwa. No, jak wysłała 5 dych w donacie, to znaczy, że mu to nie robi kurwa różnicy.
robić. Zobacz, jak żałośnie to wygląda z trzeciej osoby brachu. Na pokutę 2 dni bez streamów i spacer do parku. A my lecymy dalej, bo odbyło się jacuzzi MMA. Fajnie przygotowany evencik, ale trochę zmaściliście. Odliczanie czasu jakoś na widok dać, gong co najmniej z garnka zrobić, ring girl, żeby wskoczyła w strój kąpielowy i ogólnie oświetlenie było do bani. Zamysł niezły, jak na pierwszy raz zrobione w tydzień to spoko. Shotów za dużo nie było, bo takie boksowanie w basenie było bez ciężkich nokautów.
Odsuń się, kurwa! O Boże, jaki prawy sierpowy! 56 sekund! Jeszcze minuta!
Która bo nie wiem komu wysyłać.
Jedziesz, jedziesz!
Już nie streamuję.
Wymieniają się ciosami!
<laughs> Chyba.
Widzów ciul wie, ile było przez botowanie. Raz 50 tysiaków na botach, raz spadało nawet do 100 widzów. Więc no jeden z problemów Kika, walkę wieczoru wygrał jednogłośną decyzją sędziów legenda Ksokso. Jest dużo do poprawki, ale działajcie, chłopaki. No i w sumie to tyle na dziś, dzięki za dono i na Raesa.
Dzięki, dobra Johnny, można co z tym sklepem?